CEGA, założona w 2007, aktualnie jest jednym z dwóch polskich producentów sieciowanych radiacyjnie muf termokurczliwych z polietylenu wysokiej gęstości i innych muf termokurczliwych oraz produktów dla branży ciepłowniczej i chłodnictwa. CEGA tworzą ludzie, jej udziałowcy, zarząd i pracownicy oraz podmioty współpracujące. Wszyscy oni posiadają solidne wykształcenie i wysokie kwalifikacje, długie i szerokie doświadczenie w przetwórstwie tworzyw sztucznych, co wsparte orientacją na klienta, siecią współpracowników i biznesową uczciwością tworzy unikalną kombinację pozwalającą przyciągać klientów z Polski i innych krajów Unii Europejskiej oraz spoza Unii ulokowanych na różnych kontynentach. CEGA zatrudnia 35 pracowników, posiada roczne przychody na poziomie 3,5 miliona euro. CEGA posiada aktualnie potencjał produkcyjny pozwalający na roczną ekstruzję rur o łącznej masie około 1,5 tysiąca ton polietylenu rocznie, produkcję około 150 tysięcy sztuk muf termokurczliwych i około 300 tysięcy sztuk innych wyrobów termokurczliwych, endcapów, opasek, rękawów, unisleeve i temu podobnych. CEGA, jako nowoczesny, ale relatywnie niewielki i nowy podmiot, posiada prostą strukturę organizacyjną, składającą się z zarządu kierującego pracami następujących działów: produkcja, sprzedaż, zaopatrzenie, magazyn, księgowość, jakość. Tak płaska struktura sprawia, że CEGA sprawnie i szybko reaguje na potrzeby klientów i dynamiczne zmiany zachodzące w wymagającym otoczeniu. Aktualnie CEGA dysponuje nowoczesnym obiektem produkcyjno-magazynowym o powierzchni około 2,5 tysiąca m2, zlokalizowanym w Lublinie. W roku 2020 CEGA zakupiła halę produkcyjną o powierzchni zabudowy około 11 tysięcy m2, położoną niedaleko aktualnej siedziby, będącą aktualnie w trakcie prac adaptacyjnych i wykończeniowych, których zakończenie planowane jest na drugą połowę 2021 roku. Proces produkcyjny CEGA jest ulokowany pod jednym dachem. Pierwsza faza produkcji zaczyna się od granulatu polietylenu, który poddany jest procesowi ekstruzji na własnej linii do wytłaczania tulei rurowych. Linia ekstruzji tulei rurowych składa się z ekstrudera z głowicą rurową, wanny podciśnieniowo chłodzącej z kalibratorami, urządzenia odciągającego, opisywarki, urządzenia tnącego. Tuleje rurowe ekstrudowane są o średnicach trochę mniejszych niż średnice rur płaszczowych, do łączenia których będą przeznaczone zrobione z nich mufy, np. 154 mm do 160 mm lub 299 mm do 315 mm. Taka różnica średnic jest niezwykle ważna w procesie ekspandingu tulei rurowych, podczas którego nadawana jest im pamięć kształtu, tworząc tym samym mufę posiadającą zdolność termokurczliwości. Opisywana wcześniej różnica średnic poprawia szybkość termokurczu muf podczas ich instalacji oraz zwiększa siłę przylegania mufy do rury płaszczowej po ich montażu. Drugą fazą produkcji muf termokurczliwych jest expanding. Podczas ekspandingu tuleje rurowe są początkowo poddane obróbce cieplnej gorącym powietrzem cyrkulującym w tunelu grzewczym o określonym profilu temperaturowym, w którym kombinacja profilu temperaturowego i prędkości przesuwu wewnętrznego taśmociągu są sterowane komputerowo. W drugiej fazie ekspandingu ogrzane tuleje rurowe są przekładane bezpośrednio z wylotu tunelu grzewczego do ekspanderów, które rozciągają je do poszczególnych średnic i gwałtownie schładzają w celu zamrożenia naprężeń i nadania im pamięci kształtu i zdolności termokurczliwych.
Podczas całego procesu ekspandingu w CEGA tuleje rurowe są poddawane obróbce gorącym powietrzem i czystą zimną wodą bez kontaktu z substancjami olejopochodnymi, np. gliceryną w przeciwieństwie do innych wytwórców, co pozwala uniknąć degeneracji polietylenu oraz siły przylegania i szczelności mufy. Ostatnią fazą produkcji muf termokurczliwych jest wykończenie i pakowanie. Podczas tej fazy mufy są cięte do określonej długości, wiercone są otwory do pianowania, następnie w półautomatycznej operacji nakładane jest uszczelnienie mastikiem butylowym na powierzchnię wewnętrzną mufy, a na końcu pakowane w białą folię. Gotowe wyroby są następnie pakowane na palety i wysyłane do klienta lub do wewnętrznego magazynu wysokiego składowania. Wysoka jakość wyrobów CEGA jest pochodną wielu czynników. Nowoczesna, innowacyjna technologia i urządzenia. Używanie jedynie wysokiej jakości surowców dostarczanych przez członków stowarzyszenia PS100+, Basel, Sabic, Borealis, Ineos oraz innych komponentów, mastik, kleje termotopliwe. Kontrola jakości na każdym etapie produkcji. 30 lat doświadczenia w produkcji wyrobów z tworzyw sztucznych, rury, kształtki, folie, opakowania i temu podobne. Doświadczenie w wykorzystaniu i rozwoju produktów termokurczliwych, najwyższe kwalifikacje zarządu i personelu. Mufy termokurczliwe produkowane przez CEGA spełniają następujące kryteria. Pełna zgodność z wymaganiami normy PNEN 253 2009 plus A2 2015. Mufy wykonane z materiału klasy PE100. Kształt identyczny z płaszczem osłonowym rury preizolowanej. Brak kielichów i przewężeń. Innowacyjna technologia produkcji zapewnia równomierny rozkład naprężeń na całym obwodzie wyrobu. Zakres produkowanych średnic od 90 do 1400 mm. Wytrzymałość 100 cykli testu skrzyni z piachem zgodnie z PNEN 489 2020. Gęstość właściwa 956 do 962 kg na metr sześcienny. Wskaźnik szybkości płynięcia MFR 0,2 do 0,5 g na 10 minut. Stabilność termiczna OIT powyżej 20 minut. Uszczelnienie mastikiem butylowym nałożone na powierzchnie wewnętrzne obu końców muf, zapewniające doskonałą szczelność i elastyczność całego złącza. Wyroby termokurczliwe, takie jak mufy, rękawy, opaski, taśmy, endcapy i inne, powinny być składowane w suchym pomieszczeniu chronionym przed mrozem i bezpośrednim promieniowaniem słonecznym. Mufy powinny być składowane i przewożone w pozycji pionowej w celu uniknięcia ich owalizacji. Ze względu na ochronę środowiska naturalnego i interes klienta, CEGA podczas pakowania i załadunku stosuje zasadę tyle, ile jest konieczne, tak mało, jak to jest niezbędne. Personel naszego magazynu i logistyki jest szkolony i zorientowany na optymalizację przestrzeni towarów podczas załadunku i wysyłek do klientów w celu ochrony środowiska i redukcji kosztów transportu. CEGA. Wysoka jakość, przyjazna obsługa, wsparcie techniczne.